Fundacja powstała w dwa tysiące dwunastym roku, niejako z przymusu, dlatego że przez od dziewięćdziesiątego siódmego roku autor wynalazku, profesor Piotr Suchocki, wytwarzał preparat na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym w swoim laboratorium, w swojej pracowni i jego pracę wspomagały różne instytuty zaprzyjaźnione, uczelnie, różni przyjaciele z branży farmaceutycznej. Dzięki temu pozyskiwał składniki i ten selol udostępniał ludziom chorym, którzy do niego na uczelnię zgłaszali się o pomoc, prawda? I w pewnym momencie ta pomoc ustała z jakichś niewyjaśnionych do, do dzisiejszego dnia powodów i byliśmy niejako zmuszeni powołać fundację, dzięki której możemy pozyskać środki na to, żeby po pierwsze móc zakupić składniki. Te składniki pochodzą ze Stanów i Niemiec, są niezwykle drogie. No i żeby tą działalność nie tylko w kontekście profilaktyki nowotworowej, ale i leczenia w tym eksperymencie medycznym przy zastosowaniu selolu czynić, prawda? Osoba chora, tak, która ma wyrok, tak, dotyczący choroby nowotworowej, może znaleźć u nas pomoc, tak? Fundacja przy współpracy z lekarzami, którzy pracują w eksperymencie medycznym, udziela pomocy w ten sposób, że udostępnia preparat Selol, który pomaga w walce z chorobami nowotworowymi. Detale, szczegóły są wymienione oczywiście na stronie w internecie, jeżeli chodzi o procedury. One są niezwykle istotne, żeby nie uchybić prawu, musimy tych procedur przestrzegać, ale każdy, który, kto zgłosi się do nas z prośbą o pomoc, tą pomoc uzyska. No idea jest taka, żeby przede wszystkim nie przechodzić obojętnie obok tych, których już medycyna konwencjonalna po prostu odstawiła na bocznicę, jeżeli tak mogę powiedzieć. I ostatnią deską ratunku, w cudzysłowie ostatnią, tak, bo są też inne i ośrodki, i preparaty, i lekarze, którzy mają swoje inne pomysły, które też mają wpływ na walkę z chorobą nowotworową, ale w takich przypadkach my jesteśmy w stanie przy zastosowaniu preparatu Selol tym ludziom pomóc. Oczywiście nie wszystkim się udaje, żeby to jasno było powiedziane. Osoby, które przebyły wielokrotne chemioterapię, wielokrotnie naświetlania, czasami są tak zdemolowani, jeżeli chodzi o zdrowie, że już nie zdążają i nawet Selol nie jest im w stanie pomóc. Ale większość, większość osób, które do nas się zgłaszają, żyją od wielu, wielu lat, bo choroba nowotworowa ma tendencję do nawrotów. trzy pięć lat po wyleczeniu nawet pacjent musi być obserwowany i chorzy muszą o tym pamiętać, że nie mogą się czuć bezpiecznie do końca.
Ta choroba zawsze może wrócić. Jest takie miejsce jak Fundacja Good Life, w którym można tą pomoc uzyskać. Nie, nie namawiamy nikogo, żeby zaprzestał terapii konwencjonalnymi środkami, żeby nie zrywali kontaktu z onkologią czy instytutami onkologicznymi, bo one są niezwykle cenne, niezwykle pomocne w tychże terapiach. Służymy radą, poradą, pomocą, jaką tylko możemy udzielić, prawda? Oczywiście w ramach tego, co możemy zrobić, tak? Jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne, tu jesteśmy w stanie pomagać. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, niestety nie, utrzymujemy się wyłącznie ze składek członkowskich, członków wspierających, którzy właśnie przychodzą do fundacji i proszą nas o pomoc. Jest jedynym preparatem, który potrafi usunąć z organizmu metale ciężkie. Brak rejestracji powoduje to, że lekarze boją się zastosować selol, boją się powiedzieć ludziom o, o tym specyfiku, że istnieje taki preparat w Polsce, który może im życie uratować, bo de facto nie mają takiego prawa. Mogą zostać pozbawieni wykonywania prawa zawodu, prawda? I ci lekarze w obawie o swoją przyszłość nie robią tego. Ale muszę Państwu powiedzieć, że jestem przeszczęśliwy, bo mam już mnóstwo przykładów lekarzy, którzy decydują się na to, żeby podać ludziom selol czy zapromować ten selol. I ci pacjenci, którzy są skazani na zagładę, trafiają do nas i są ratowani. Dzięki tym właśnie lekarzom, którzy taką decyzję ekstremalną moim zdaniem podejmują, niebezpieczną dla siebie. Oczywiście nazwisk nie ujawniamy, ale wszystkich serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję. Zapraszamy do współpracy. Dziękuję bardzo.